Największa gospodarka Europy kurczyła się lub była w stagnacji przez ostatnie 3 kwartały, a jej ożywienie po pandemii było wolniejsze niż w USA czy w całej strefie euro. Przemysłowe serce kraju zostało szczególnie mocno dotknięte wyższymi cenami energii, rosnącymi stopami procentowymi i spowolnieniem handlu z Chinami, drugim co do wielkości rynkiem eksportowym. Rosną obawy, że niemieckie grupy przemysłowe przeniosą produkcję za granicę. 1/3 niemieckich firm woli ekspansję zagraniczną niż ekspansję w Niemczech. Dotkliwe skutki szoku energetycznego i generalnie wyższych cen energii, które są spowodowane oczywiście m.in. wojną na Ukrainie, ale również jest to efekt genialnej polityki odchodzenia od atomu. To znaczy pod presją tej wielkiej globalnej walki na subsydia, walki o przyszłość gospodarczą naszego globu, pieniądze na fabryki półprzewodników, na politykę klimatyczną, na politykę wodorową, wszystko to zostało utrzymane, ale gdzieś trzeba było ciąć koszty. Na przykład w takich obszarach gospodarki, które wydają się być drugo- czy trzeciorzędne, na przykład w rolnictwie. No jeżeli obetniemy dotacje do diesla, to jeszcze da się to ubrać przecież w politykę klimatyczną, w retorykę zieloną. Łatwo będzie to społeczeństwu sprzedać, prawda? Prawda?
Und ihre Helfershelfer von NABU und Umweltbundesamt warten doch nur darauf, dass wir aufgeben. Den Gefallen tun wir ihnen nicht.